Dzień dobry, tutaj MariuszSnioncyNoname. W kolejnym odcinku zagrajmy w Call of Duty cztery Modern Warfare. Wracamy do czasów teraźniejszych, wcielamy się z powrotem w porucznika sierżanta? No dobrze, Soapa MacTavisha i lecimy z tym koksem. Okej. Uuu, mamy karabin. Teraz nawracamy z miejsca, w którym wyeliminowaliśmy Al-Asada z żywych. Teraz mamy wykonać kolejną misję. Pewnie słyszycie echo gry. No dobra, już podłączyłem sobie słuchawki. Się odłączyłem na czas. Wow, aha. Okej, tak.
Kaboom.
Kaboom! Oh yeah!
Target down. Nice shot, mate.
Okej. <laughs> Okay. Dostaliśmy ciężki karabin, co jest ciekawe. No ale tu się okopaliśmy, widzę. Okej.
Got him.
Okej. Wow, ale ich tu jest.
Squad, hold your ground. They think we're a larger force than we really are. Target eliminated.
Okej.
Copy.
Wow, ile ich tu jest. No dobra. <laughs> No, postaram się, żeby ten odcinek był jednak krótszy od poprzedniego. Tamten wyszedł mi strasznie długi. Ponad czterdzieści pięć, prawie czterdzieści, ponad czterdzieści minut, tak? czterdzieści pięć z kawałeczkiem. Staram się jednak utrzymać te dwadzieścia pięć minut maksymalnie, jeśli nie, no to po prostu zatrzymam i skrócę. Chociaż chciałbym się postarać o tą jedną misję, dwie, jedną, jedną misję, bo dwie to już za dużo jest w tym momencie. Coś się nas tu cisną.
They're putting up smoke screens. Mac, you see anything? Not much movement on the road. Much, they might be moving to our west.
Okej. Cisną nas i tutaj zarzucali tymi bombami dymnymi. Zasłona.
They're targeting our position with mortars. It's time to fall back.
Wow.
Right, so get to the minigun and cover the western flank. Go.
Okej.
Two, falling back.
Więc idziemy po minigana.
On the move. Three here. Two's in the far eastern building.
Aha, musimy go zarąbać z helikoptera, jak dobrze pamiętam.
We've got the eastern road locked down.
No tak, tu jest. O, aha, stuknijmy. F use.
So, keep the minigun spooled up. Firing burst. Got him.
Uhu, nakurwiamy.
Target eliminated.
Uuu. Uuu. Dobra, przegrzał się. Nie fajnie, nie fajnie.
Okej.
We've got a problem here! Heads up! Bloody hell, that's a lot of helis, isn't it? So, fall back to the tavern and man the detonators.
Okay.
The rest of us will keep from the next defensive line.
Okej.
Everyone move!
Dobra, rozwaliliśmy wszystkie.
Get off the minigun! We're falling back!
Okej, cofam. Uuu, i załatwili mnie. Mieliśmy uciekać, no to uciekałem. Tylko że źle to się dla mnie skończyło. Dobra. Ech. Strzelaj! Okej, idziemy do góry. Cofamy się. Wow, zaciąłem się, dobra, tędy nie.
Soap! Use the detonators! There's four of them in the tavern! Move!
Mamy cztery detonatory, które są, nie wiem gdzie. Tu są gdzieś. Widzę. Wow, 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 wow. Aaaa, fuck! Nie wiem, gdzie są te detonatory.
The detonators are on the second floor of the tavern! Check your compass and move! We're trying to hold them off!
Second floor. Dobra, o, o tu są. Okej. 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 W oknach są. Jep. Okej, i ostatni.
We have enemy tanks approaching from the north. Bloody hell, I'm hit.
Okej.
Uh, Mac's in trouble. So, get to the barn at the northern end of the village and stop those tanks.
Dobra, ty, tu leć, tu leć, tam leć, kurwa ma. I zabili mnie, ja pierdolę. Dobra, wracamy się do farmy, którą czyściliśmy.
We're trying to hold them off.
Dobra. Okej. Tu jedna. Tu drugie. Bum. Tu trzecie. Jep. Tu czwarte. Bum.
We have enemy tanks approaching from the north. Bloody hell, I'm hit. Uh, Mac's in trouble. So, get to the barn at the northern end of the village and stop those tanks.
No idę, idę, idę. Dobra, biegnę. Biegnę, wszyscy wracamy się na farmę. Przecież nic nie poradzę.
The javelin's in the barn!
No przecież biegnę, no. Mamy zdobyć jakąś tam broń. Javelin. Tak, get the javelin in the barn. Aha, o, nasza ulubiona. Dobra. Lecimy. Czołgi. Okej. Jeden. U, nie jeden. Dobra, lecimy z kolejnym. U. U, jest ich więcej. Okej. Okej. Not enough room to fire. No tak. Zapomniałem, że one mają trochę, potrzebują trochę miejsca. Jeszcze tu jest. Ostatni. Dawaj, dawaj, dawaj. Yes. Javelin. Angelina. Brangelina Jolie. Okej, zrobiliśmy co mieliśmy. Kurde, znowu zasypali nas tą kurde jebaną zasłoną dymną. Co oczywiście plus dla nich. Ło, jeszcze myśliwce, ta super.
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
A to dla nas! Uhu, air support! Dobra, wyciągaj laptopa.
Bravo six, this is Griffin two seven.
Nie.
We've just crossed into Azerbaijani airspace. E T A is four minutes. Be ready for pickup. Roger, stand by for airstrike. Bravo six, the L Z is too hot. We cannot land at the farm. I repeat, we cannot land at the farm.
Dobra, zaraz oczyścimy sobie teren.
We're picking up SAM sites all over these mountains.
Tędy wbiegli, ty.
Bravo six, we're getting a lot of enemy radar signatures. We'll try to land closer to the bottom of the hill to avoid a lock-on, over.
Wow.
Oh, he's got to be taking the piss! We've just busted our asses to get to this L Z, and now they want us to go all the way back down! Forget it, Gaz! We've got to get to the new L Z at the bottom of the hill, now!
Okej. <laughs>
Go! Take point! Go!
Get to the L Z. Okej. Normalnie za-, zatyraliśmy sobie dupsko, żeby dostać się tutaj, a oni każą nam się cofnąć z powrotem tam, gdzie byliśmy.
Bravo six, be advised. We're gonna come in low from the south across the river. Recommend you haul ass to L Z Foxtrot at the base of the hill. Out. Copy two seven.
Mamy rzecz jasna ileś tam czasu na to.
It's our last chance. Move!
Czy mamy? Mamy jeszcze airstrike. Uuu, weź to poczuj.
Target confirmed. Stand by for airstrike.
Dobra. Lecimy z tym koksem, nie mam czasu na pierdolenie się tym stali. O, może tak, tak żebym sam nie, się nie zabił. To było szczerze mówiąc żałosne w moim wykonaniu.
Be advised, we are almost there, but we're low on fuel.
Wow, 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 zabili mi, ale game saved. Okej.
Bravo six, be advised, we are almost there, but we're low on fuel.
No, gin, kurde, ile trzeba w ciebie masakrować tych naboi.
You guys have three minutes before we have to leave without you, over.
Wiem, że tu jesteś.
We're gonna get left behind! We've got to get to the landing zone!
Okej. Okej. Dobra. Zostało nam... Chujowa ta broń. Ale mam wybór. Mm, może ten miał coś lepszego. Wow, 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 wow. Tam chciałem. To bym chciał. Od razu lepiej. Uuu, tak. Dobra. Dobra. Trzeba się pomału przedostać do tego pierdolonego L Z, czyli punktu zbornego. Pomału mamy się wrócić stąd, skąd spierdalaliśmy przed chwilą. Strasznie przycina. Uuu, da, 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 da.
Copy that.
Dawaj, dawaj, dawaj.
We've got to break through their lines to reach the L Z. Keep pushing downhill. Let's go, let's go!
Ale się przycina ta gra. O masakrycznie. Okej. Hu, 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 hu. Okej, okej, granata słyszałem, ale... Fucking shit, zaciąłem się!
ninety seconds to dust off.
Okej. Kopytku. Ja ci dam po kopytku, ty. Chuju drętwy. Skurwysynie. Miałem nie przeklinać w tej serii, przepraszam. No ta jeszcze kolej z R P G, gdzie on jest? Wow, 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 wow. To dużo was tam jest. Dobra.
One minute to bingo fuel. Get to the bottom of the hill! Move, move! Roger, stand by for airstrike.
A, rozumiem. Czyli w tym czasie musimy się... Wow, dobra. Wow. W tym czasie musimy się zmieścić, jeśli chodzi o y, ucieczkę, ze względu na to, że w samolocie skończy się paliwo i będę musiał spierdolić stąd.
thirty seconds.
No tak. Super. Biec. Jak pojebany. Jest. Dobra. To już dużo już nie zdziałamy, trzeba zapierdalać. Okej, udało się. Więc na tym chyba kończy się ta misja. Ja już sobie wejdę. Będę czekał.
Udało się. Biegną moi. Kapitan Price jest i kapitan, kapitan Price w swoim kapeluszu. Coś się tego klepnie. Wycofałem się i odlatujemy.
All right, we're all aboard. Go, go! Okay, we're out of here. Baseplate, this is Griffin two seven. We got him and we're coming home.
Okej. Jeszcze airstrike zamówiłem na koniec. Też był nam średnio potrzebny. No ale cóż. Dajmy radę. U? Czyżby połączona misja? Tak, połączona misja Joint Operation.
Well, we got that bastard.
Still, he's not the one responsible for killing your Marines. Sorry, mate.
Imran Zakhaev, huh? Man's a ghost. Intel says he's gone underground.
Well, I got a plan to find him.
I'm listening. Daddy's boy.
Good.
Zakhaev's son, commander of the ultranationalist forces in the field. Rotten apple doesn't fall far from the tree. The loyalist Kamarov has got a location on the kid.
Uh, and the little punk will know how to find Zakhaev.
The sins of our fathers.
<laughs> Ain't it a bitch?
Dobra, wróciłem. Byłem... <laughs> Grzechy ojca.
This is the best way. The vehicle checkpoint is directly ahead.
Okej.
Kamarov.
No dobra. Mm, tamta poszła dość sprawnie.
Six, we're in position.
Mam nadzieję, że ta też pójdzie dość sprawnie, więc...
Active. You're cleared to engage the guard station.
No cóż. Chociaż nie. W tym momencie wam podziękuję. Tamten był strasznie długi. Ten niech będzie krótki. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie.